Cześć, tutaj kanał Przy Lesie. Mamy tutaj już posadzoną naszą cebulkę. Tak jak widzieliście w ostatnim filmiku. Zaraz postaram się nie zasłaniać swoim własnym cieniem. Jest cebulka, jest, widać w rządkach, widać ją. Teraz tak, tak jak ustalałam wcześniej, <clears throat> tutaj sobie zostawię jeszcze miejsce na por. I tutaj w tym miejscu <clears throat> będzie, będziemy mieli marchewkę, pietruszkę bądź pietruszkę, marchewkę i wolne miejsce na papryki. Te z rozsady, które będą początkowo tutaj w tym naszym pojemniku, <clears throat> inspekcie tak zwanym. Także dzisiaj będziemy sobie tutaj siać marchew, pietruszkę. Pietruszkę Wam polecam typu, typu berlińskiego. Berlińska jest sprawdzona przeze mnie i przez teściową już naprawdę od wielu, wielu lat. Naprawdę się sprawdza, nie rozwidla się, jest bardzo fajna, jest po prostu dobra. I myślę, że gdzieś tutaj w okolicy, byle nie za blisko pomidorów, wymyśliłam sobie w tym roku bób. Zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie, czy to wyrośnie, jak się będzie zachowywało i czy będzie bardzo problemowe, ponieważ bób również uwielbiam, więc trzeba będzie też zabrać się za to. Więc od czego zaczynam? Oczywiście od zaznaczenia sobie miejsca, gdzie dokładnie będę to siała. Tak też więc zaraz zrobię. No i teraz tak, jak już ustaliliśmy wcześniej, ogródek jest już przekopany. Wszystkie trawy, które były, są powyciągane. Wszystkie korzonki były otrzepane, wyrzucone na kompost. I teraz co musimy zrobić? Wyrównać teren, na którym będziemy siać marchewkę, pietruszkę, czyli grabki standardowo. Rozgrabujemy ten teren, rozgrabiamy. Boże, co to za słowo, rozgrabujemy. Słuchajcie, nowa polszczyzna mi się wkrada. Ale to wszystko ten stres, to działanie w ogródku. Po prostu grabicie sobie ten teren, tak żeby był w miarę równy. A to wszystko po to, żeby nie było górek, padołków, bo jak będziecie siać, to w momencie, kiedy będzie jakaś tam górka mocniejsza, to jedno nasionko będzie tu, drugie wyżej, trzecie jeszcze wyżej, czwarte całkiem nisko i będzie to skutkowało tym, że e, siejki wyjdą Wam jedna za tydzień, druga za miesiąc i to jest totalnie bez sensu. Więc mniej więcej, słuchajcie, bez fanatyzmu, mniej więcej wygrabić grabkami, żeby było tak równo w miarę e, wizualnie. E, oznaczcie sobie miejsce, ja sobie tutaj zaznaczyłam kamieniami odkąd dokąd mam tutaj właśnie tą, ten inspekt, w cudzysłowie szklarenkę i wiem, że mam tutaj do podziału na trzy równe części ten pasek. Także zaraz pokażę dalej, co się będzie działo.
No i teraz tak, jak widzicie, podzieliłam sobie tą część mniej więcej, tak jak mówię, bez fanatyzmu, na trzy prawie że równe części. No jakby był ślepy na jedno oko, to może i są równe. E, o czym trzeba pamiętać? Musicie sobie zrobić ścieżkę pomiędzy każdą uprawą, bo trzeba będzie coś na przykład przerwać, wyplewić. No i jak wejdziecie wtedy? Będziecie deptać po marchewce, żeby wyplewić pietruszkę. No to bez sensu totalnie. Co sobie jeszcze przygotowałam? Słuchajcie, bardzo prosta sprawa. Dwa jakieś mogą być patyki. U mnie to są pręty zbrojeniowe, bo akurat zostały z budowy, więc są, więc się przydadzą. Nawijacie sobie jakikolwiek sznurek. Może być e, no cokolwiek, tak? Jakiś sznurek, e, który macie akurat w domu e, pod ręką. Nawijacie sobie trochę więcej na jedno i na drugie. E, I co? I już Wam pokazuję, czemu ma to służyć. W momencie, kiedy będziecie tutaj sobie siać, to lecicie po tym sznurku i macie wyznaczoną równą rządkę. Oczywiście też nie skupiajcie się, żeby to było od centymetra, bo to jest totalnie bez sensu. A po co kazałam nawinąć więcej? Bo jak będziecie mieli e, dłuższy dystans, odwijacie, odwijacie, odwijacie i macie wtedy, możecie sobie użyć tego do siewu na przykład dłuższej rządki, tak? Do, do dłuższego rządka. Także dobra, zaraz Wam pokażę, o co mi tutaj chodzi z tym wszystkim. E, przeważnie używam sobie, tak dla wygody po prostu, jakieś deseczki, widzicie, z równym, z równym tutaj e, spodem. Nie wiem, ona ma z dwa, dwa i pół centymetra, nie jest to ważne, nieistotne. I lecę sobie wzdłuż teraz tego sznurka tą deseczką. I co? I wyznaczam sobie miejsce, gdzie będę wsypywać nasionka. Jest to taki mój sposób. Nie wiem, czy ktoś tak robi, czy nie. U mnie się to sprawdza. Lubię robić to w ten sposób. Nie dociskam za mocno, żeby nie robić różnicy poziomów. Tak jak Wam mówiłam, chodzi o to sianie na zasadzie wyżej, niżej. Cyk. Nie potrzebujecie w tym momencie haczki, nic. Pamiętajcie, żeby nie robić tej bruzdy zbyt głęboko. O. I macie już gotowy rządek do posiania, na przykład, nie wiem, marchewki. Co robimy następnie? Przesuwamy sznureczek trochę dalej. Myślę, że takie cztery rządki marchewki mi wystarczą. Oczywiście starajcie się trzymać tych ustaleń, które są na opakowaniu, że tam co dziesięć czy dwadzieścia centymetrów. Ja mówię, zawsze robiłam to według linijki. Starałam się, znaczy zawsze, do może zeszłego roku. A teraz już przestałam to robić w ten sposób, bo widzę, że nie wszystko, co jest tak od linijki, jest koniecznie dobre. I tutaj sobie wbijam obok O, cyk. I macie wyznaczony już, widzicie, podział pomiędzy... Jezu, moment, bo tu słońce świeci. O, tak będzie widać. O. I jest różnica dwudziestu centymetrów mniej więcej. I tutaj będę sobie robić kolejny rządek tą samą deseczką. Zaraz zrobię rządki i przejdziemy do siania. I w te oto miejsca wysiewamy sobie marcheweczkę. Ja akurat w tym roku wybrałam wersję późną o nazwie Koral. Taka odmiana. I po prostu bierzecie sobie i sypiecie do roweczków. Ja już tutaj posypałam, tylko instruktażowo Wam pokazuję. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jeszcze po prostu tą resztkę, która mi została. Taka paczuszka, słuchajcie, jedna starczyła mi na cztery rządki. Takie o długości dwóch i pół metra, mniej więcej. O. I to jest zdecydowanie naprawdę dużo. Nie musicie się bać, że coś tam Wam nie starczy. Co się zmieniło jeszcze? Patyczki. Po co są te patyczki? Ano po to, słuchajcie, że jak przyjdzie taki moment, że zacznie wszystko rosnąć razem, czyli i chwasty, i marchewka, to uwierzcie mi, nie ogarniecie, gdzie jest co. I chwasty mogą zagłuszyć nam marchewkę, a wy nie będziecie wiedzieli, co w danym momencie z tym zrobić. Czy to jest chwast, czy to już marchewka, czy co to jest. Także tu będzie marcheweczka. I też proponuję, żebyście sobie wbili jakiś znacznik, co gdzie posialiście. I tak samo z pietruszką. Tak jak mówiłam, deszcz nam przeszkodził. Jak widzicie, jest ziemia zwilżona, ale jest to ten kapuśniaczek, więc aż tak bardzo nam nie przeszkadza. Ja już sobie, słuchajcie, tutaj sypnęłam, bo nie potrafię w jednej ręce nagrywać, drugą tylko sypać. Tylko po prostu w jednej sobie trzymam, a drugą rozdrabniam. No i tak właśnie zrobiłam tym razem. E, pokażę Wam te nasionka, o ile będzie je widać. One są takie, o, widać. Widzicie? Po prostu są sypnięte, tak jakbyście przyprawiali zupę solą. Dokładnie w taki sam sposób. No i co? I teraz przydałoby się zasypać te dołeczki. Tak samo jak zrobiłam to wcześniej z marchewką, tak samo robimy z pietruszką. No to co robimy? Robimy.
Tak samo dałam też patyczki, słuchajcie, żeby zaznaczyć, gdzie lecą rządki. Ja sobie to w ten sposób przysypuję. Słuchajcie, zawsze robię to tak samo. Kurczę, powiem Wam, że nie lubię trochę pietruszki. Marchewkę zresztą też nie przepadam, jeżeli chodzi o sianie i potem zabawę z nią. Chociaż fajnie sobie potem do zupki dać świeżą marcheweczkę swoją i pietruszkę, ale denerwuje mnie po prostu strasznie przerywanie tego dziadostwa, bo to jest jednak mm, taka czynność ogólnie chyba nieprzyjemna, ale to Wam pokażę już w momencie, kiedy trzeba będzie to zrobić. Po prostu trzeba przerwać za dużą ilość, która nam się wysiała, bo w innym przypadku, jeżeli tego nie zrobimy, to będziemy mieli do czynienia z taką pietruszką jak tam w zeszłym roku. Pokazałam Wam to. Po prostu tak, zdarzyły się wakacje, wyjazd, nie zdążyłam tego sobie ogarnąć przed wakacjami i w związku z czym zostawiłam to i pietruszka została nieprzerwana, a w związku z tym była już spisana na, na straty, bo jak wiecie, nieprzerwana pietruszka, albo się dowiecie, nie wiem, nie rośnie, ona idzie, jed, jeden korzeń wchodzi na drugi, jest za gęsto i ona nie rośnie w korzeń, tylko idzie sobie, moi drodzy, w tą górę, w tą nać. No i, i tak właśnie to wygląda, więc niestety trzeba to poprzerywać, tak żebyśmy mieli ładną pietruszkę i marchewkę. Niestety trzeba to robić, ale tak jak mówię, potem taką słodziutką marcheweczkę albo taką świeżą, zieloną, pachnącą pietruszkę własną, wyhodowaną. Wiecie, jak to człowiek się wtedy cieszy. Naprawdę Wam to polecam. Róbcie to, siejcie swoje warzywa, bo warto. Warto dla samej satysfakcji i żeby właśnie mieć coś swojego. Ja akurat w tym roku, słuchajcie, ja nigdy nie używałam tych nasion zaprawianych, ale w tym roku jakby nie zwróciłam na to uwagi i kupiłam właśnie takie zaprawione e, nasiona. No temu to nic nie szkodzi, tak? Ale mimo wszystko gdzieś tam może są one inne. Dzień dobry. Więc zobaczymy, no, jak to, jak to będzie. Będą na pewno bardziej odporne te nasionka nasze. Dobra, no to co? Mamy marchewkę, po prawej mamy pietruszkę. Normalnie e, wsadziłabym tutaj taki znacznik, ale dlatego, że nagrywam filmiki, nie muszę tego robić. Cofnę sobie filmik do tyłu i będę wiedziała, co posiałam w jakim miejscu. I to jest właśnie też ten <laughs> plus nagrywania. Dobra, e, i słuchajcie, teraz tak, kolejna rzecz to ten nasz bób.
No i tu mam teraz problem, bo bobu nie przewidziałam jako takiego tutaj u mnie, u siebie. Myślałam, żeby go posiać tutaj, ale tu będą pomidory, a pomidory i bób wykluczają się nawzajem, nie lubią rosnąć koło siebie, bo jedno i drugie rośnie wysokie, jedno i drugie rośnie głęboko i zajmuje miejsca na szerz, także one się będą po prostu kłócić pod ziemią. Więc e, tak sobie jeszcze muszę tu zaraz ogarnąć. No i dobra, więc tak postanowiłam, że bób będzie jednak w tym miejscu, ponieważ tam mam miejsce na kabaczki. E, więc bób będzie w tym miejscu, zrobię przerwę i wi- najwidoczniej po prostu posadzę pomidory tylko do tego miejsca, zrobię przerwę gdzieś metrową e, i dopiero będzie bób, fasola, ewentualnie e, jak już strączkowe, to strączkowe razem. E, słuchajcie, ja robię takie dołki e, co dwadzieścia centymetrów. Tam piszą, że rzędy powinny mieć mniej więcej e, odstęp pięćdziesiąt centymetrów, a powiem Wam, nie posłucham się, dlatego że kiedyś z teściową też sadziłam, siałam bób i nic się takiego nie stało. To jest praktycznie jak fasola, tylko tyle, że większe i nie zamierzam się do tego stosować. Będę przekorna. E, zasypujemy je na mniej więcej głębokości sześciu centymetrów, od czterech do sześciu, tak? Muszą być ciut głębiej niż taka marchewka, pietruszka. No i wsadzam po trzy nasionka mniej więcej do każdej z dziurek. Coś tam zawsze z tego wyjdzie. Bób kupiłam w tym roku Windsor, tak się nazywa, taka odmiana. Nie jest to odmiana, której specjalnie szukałam, po prostu taka była, miałam ochotę wysiać w tym roku właśnie bób i dlatego nawet nie patrzyłam. Patrzyłam tylko, że jest to dosyć wczesna odmiana i powiem Wam szczerze, że ten bób to już mógłby być wysiany do takiego inspektu czy w jakieś tam doniczki już w lutym. Luty, marzec, więc nie wiem, zobaczymy, czy to w ogóle, jak to będzie wyglądało, czy to się uda. Kto nie ryzykuje, ten nie je bobu. O. No żadna filozofia, sami widzicie, po prostu wrzucam sobie po trzy ziarna do każdej dziury i jest! O, tu dam nawet cztery, bo ta jedna jest taka, widać, to jedno ziarenko jest jakieś podejrzane. Może tak podejrzewam, że mogłoby nie wyjść. Jak właśnie widzicie, że jest jakieś suche, takie wiecie, nie za bardzo, to można się pokusić o włożenie więcej niż wskazane na opakowaniu. No i dobra, i po prostu zasypuję. Zasypuję.
Mogłabym sobie też to oznaczyć patykami, tak jak to robiłam w przypadku marchewki, pietruszki, ale powiem Wam, że bób wygląda tak e, inaczej, że nie będzie takiej potrzeby. Od razu poznam, że to bób, więc nawet nie zamierzam tego e, oznaczać. Oznaczę sobie tylko miejsce, odkąd dokąd ten bób został posiany. I to zdecydowanie wystarczy. Widzicie, większość rzeczy robię ręką. No tak już się przyzwyczaiłam. No i mamy miejsce oznaczone patyczkami dla bobu. Także to na dzisiaj będzie wszystko. To takie, wiecie, pierwsze koty za płoty. I tyle na dzisiaj wystarczy. Także mamy co? Podsumowując, pietruszkę. O właśnie, a propos, marchewkę, pietruszkę. E, tutaj jest zostawione miejsce na papryki i bób. Także na razie tyle, a już w przyszłym odcinku podejrzewam, e, mogę się pokusić o pokazanie Wam tutaj siania mm, kabaczków, a z pomidorami to jeszcze, jeszcze za szybko. Dopiero dziś koło piętnastego maja, więc na razie tyle. I co jeszcze mogę Wam pokazać? Pamiętacie, jak Wam e, pokazywałam chyba na takie początki wiosny były, mówiłam, że w tym miejscu będzie rabarbar. No i co? Jest rabarbar. Mamy kwiecień, początki kwietnia, no już prawie, że połowa zaraz będzie. No i zobaczcie, jest rabarbar. To są świeżo nasiane w zeszłym roku. Słuchajcie, on nam wybił, wybujał. Ja nie, nie obcięłam tych kwiatostanów. Po prostu mnóstwo zebraliśmy tych nasion i postanowiłam, że coś tam sobie tutaj jeszcze dosieję. Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, to nie będę płakać. Ale zobaczcie, jaki on jest piękny, jak wychodzi. Jest taki właśnie koloru takiego wina. Jest przepiękny. I zaraz będzie rabarbar. Zobaczcie, już jest normalnie liść z łodyżką. Jakby się uparł, już by mógł chrupać. Także tak to wygląda. No i na razie na tyle. Bądźcie e, szczęśliwi, próbujcie swojego ogródka e, sami na własną rękę. Nie trzymajcie się linijek, nie przejmujcie się, e, róbcie tylko wszystko z głową i tyle. I nie bójcie się zaczynać i siać swoich rzeczy. Ale jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. W razie gdybyście kiedyś kopali w ziemi I znaleźli coś takiego. Widzicie? Taki gruby pędrak. Tutaj ma głowę, jest obrzydliwy. A to jest, wiecie co? To jest chrabąszcz. Także nad tym się nie litujmy, tylko rzuć, rzućcie to gdzieś w pole daleko, albo gdzieś, jak macie przed domem chodnik, bądź cokolwiek. Ptaki już będą wiedziały, co z tym zrobić. Na pewno będą się cieszyć, a wy pozbędziecie się szkodnika, który wam będzie e, buszował po ogródku. Dobra, tym akcentem pozdrawiam i zapraszam na kolejny filmik. Buziaki, pa!